W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry, witam pięknie.
Umówiłyśmy się na rozmowę o Centrum Obsługi Cudzoziemca, ale zanim o tym, to mm, chciałabym panią prosić o przedstawienie najnowszych informacji dotyczących sytuacji na opolskich rzekach.
Muszę Państwa uspokoić. Zresztą przed sekundą słyszeliśmy w wiadomościach także informacje z terenu Opolszczyzny są bardzo pozytywne, tylko w trzech miejscach mamy naprawdę nieznacznie przekroczone stany ostrzegawcze. Właściwie moglibyśmy nawet o tym nie mówić, natomiast w dniu wczorajszym tylko w jednym miejscu mieliśmy o trzydzieści centymetrów przekroczone stany ostrzegawcze. Także Opolszczyzna była zabezpieczona. Oczywiście pojawiały się te podmoknięcia, pojawiała się woda, która w niektórych miejscach Państwa niepokoiła, bo dostawaliśmy informacje, zgłoszenia czy z Namysłowa, czy z Olesna, czy trochę z południa Opolszczyzny. Natomiast były to sytuacje, które szybko zostały zażegnane, szybko też była reakcja wszystkich służb. Zresztą mieliśmy wczoraj dwukrotnie dwie wideokonferencje. Tak naprawdę tylko po to, żeby monitorować sytuację i przekazywać sobie komunikaty, natomiast sytuacja jest absolutnie opanowana, a Państwo widzicie też za oknem, że dzisiaj słońce wyszło, więc jesteśmy w dobrej nadziei. Natomiast jesteśmy wszyscy duchem, sercem z naszymi sąsiadami, trochę za miedzą, bo i w województwie śląskim, tam na południu jest poważniejsza sytuacja i w województwie małopolskim.
To jest tak, że Opolszczyzna um, jest dużo lepiej zabezpieczona przed powodzią, w związku z tym skutki tych ostatnich dni opadów deszczu y, są u nas mniejsze, czy po prostu mniej deszczu u nas spadło niż w dorzeczu Wisły?
Od dziewięć, tak, od dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy ta wielka powódź nas wtedy nawiedziła, to wiele się zmieniło, wiele zabezpieczeń jest porobionych, wiele obwałowań, udrożnionych rzek, pogłębionych, e, umocnionych wałów. To oczywiście wszystko się dzieje, Państwo to widzicie przecież. Cieszymy się z tych zabezpieczeń. Oczywiście chcielibyśmy, żeby ten, ten zbiornik w Raciborzu funkcjonował i był zakończona, zakończona inwestycja. I wtedy wszyscy byli, czulibyśmy się tak naprawdę bezpiecznie. Natomiast te inwestycje, które zostały poczynione w ostatniej dekadzie, w ostatniej półtora, piętnastu latach, no to są te inwestycje, które powodują, że dzisiaj możemy się czuć bezpieczniej po prostu.
A jeżeli chodzi o Centrum Obsługi Cudzoziemca, to jest ono gotowe?
Tak, Centrum Obsługi Cudzoziemca, proszę Państwa, dzisiaj będziemy uroczyście otwierali. To jest taka wielka, ważna inwestycja przede wszystkim dla administracji rządowej, dla wszystkich Państwa, którzy korzystają z usług cudzoziemców, zatrudniają cudzoziemców. I widzicie Państwo, jak przez ostatnie miesiące, dwa ostatnie lata intensywnie w Urzędzie Wojewódzkim te zgłoszenia były przyjmowane. Ja powiem tylko tyle, że statystyka dla województwa opolskiego jest taka, że jeżeli chodzi na przykład o zezwolenia na pracę, to liczba wniosków zwiększyła się w porównaniu do na przykład dwa tysiące czternastego roku sześćset do siedmiuset procent.
Właśnie w dwa tysiące czternastym roku, kiedy przyjmowaliśmy około sześćset wniosków, jeżeli chodzi o zgłoszenie o pracę, to do wczoraj przyjęliśmy siedem tysięcy w jednym roku, w połowie roku, za pięć miesięcy właściwie.
Za pięć miesięcy właściwie tylko. Mhm.
Także widzicie Państwo, że ta, ta liczba wniosków, a to tylko są zgłoszenia o pracę, są również inne wnioski dotyczące funkcjonowania cudzoziemców na terenie Opolszczyzny. I tych ludzi, tych cudzoziemców wnioskujących, pracodawców naprawdę w Urzędzie Wojewódzkim było widać. Śmialiśmy się, że jedno piętro, w którym funkcjonował Wydział Spraw Obywatelskich, był po prostu ciemny. Ciemny od ludzi, od tłumu ludzi. Musieliśmy ten stan rzeczy zmienić. I w, w Urzędzie Wojewódzkim dzisiaj uroczyście będziemy otwierali Centrum Obsługi Cudzoziemców. Całe jedno skrzydło na parterze, skrzydło Urzędu Wojewódzkiego zostało oddane pod pracę właśnie Wydziału Spraw Obywatelskich obsługujących cudzoziemców, to właśnie owo Centrum Obsługi Cudzoziemców. Bardzo nowoczesne, bardzo nowoczesne, bardzo przyjazne, e, oczywiście ucyfry, ucyfrowione, to jest naturalne, oczywiste. Tam parę takich myków nowoczesnych zostało wprowadzonych, już widzimy, ponieważ pilotażowo otworzyliśmy parę dni wcześniej, widzimy, że i cudzoziemcy trochę odsapnęli, wnioskujący pracodawcy, pracownicy moi, inaczej się już w lepszych warunkach pracuje, ale musieliśmy to po prostu usprawnić i dzisiaj o godzinie jedenastej uroczyście otwieramy. Centrum było finansowane z takiego Funduszu Azylu, Migracji i Imigracji, F A M I w skrócie, e, ponad dwa i pół miliona złotych, ale warto było zainwestować, żeby tak naprawdę wszystkie strony miały komfort pracy.
I wszystko teraz będzie można załatwić na parterze, jeżeli chodzi o te sprawy cudzoziemców.
Tak. Tak, wszystko będzie można załatwić na parterze. Często było tak, że państwo, którzy byli zainteresowani tymi wnioskami, no troszeczkę krążyli po Urzędzie Wojewódzkim, szukając tego swojego miejsca, a ponieważ tak naprawdę, no mówiąc krótko, były to tłumy, to dyskomfort pracy był dla właściwie wszystkich urzędników wielki.
Mm.
Też państwo często tak błądzili w zakłopotaniu, chodzili po Urzędzie Wojewódzkim. Od dzisiaj jest to jednoznaczne, jeden kierunek, wchodzimy do Urzędu Wojewódzkiego, skręcamy w lewo, idziemy do Centrum Obsługi Cudzoziemców. I myślę, że z tego usprawnienia tak naprawdę będą wszyscy zadowoleni. Ja powiem tylko tyle, no muszę się pochwalić absolutnie, że mimo tego, iż tyle wniosków pracownicy Wydziału Spraw Obywatelskich przyjmują, to robią to tak nieprawdopodobnie sprawnie, z takim zrozumieniem e, sytuacji losowych często tych, tych ludzi, e, że nawet z innych województw do nas wysyłają, e, wysyłają e, cudzoziemców, pracodawców, żeby to właśnie u nas w Opolskim Urzędzie Wojewódzkim załatwiać sprawy, bo wiedzą, że one będą szybko i sprawnie. To szybko biorę w pewien cudzysłów, dlatego że często my Kiedy słyszymy kwantyfikator, szybko wydaje nam się, że to będzie na już, na jutro, na pojutrze, najpóźniej. Natomiast są to sprawy dosyć skomplikowane, wymagające sprawdzenia zarówno i pracodawców, sprawdzenia w zusie, sprawdzenia w Urzędzie Skarbowym, e, sprawdzenia samych cudzoziemców, więc te procedury są e, czasochłonne, ale w porównaniu z innymi województwami województwo opolskie, Opolski Urząd Wojewódzki ma najszybszy termin załatwiania spraw i nawet gdzieś byliśmy prezentowani centralnie w centralnych mediach jako wskazani ci, którzy najsprawniej pracują. A teraz mając Centrum Obsługi, nowoczesne Centrum Obsługi Cudzoziemców, będziemy to robić jeszcze sprawniej.
To jeszcze jedno pytanie w tym temacie. Trzeba było zatrudnić więcej urzędników w związku z takim ogromnym wzrostem zainteresowania cudzoziemców.
Tak, dotrudnialiśmy. Tak, dotrudnialiśmy oczywiście urzędników, natomiast wciąż ta pula e, osób pracujących przy sprawach cudzoziemców jest za mała, ponieważ liczba e, wniosków właściwie wzrasta galopująco. Nawet nie jestem w stanie pani powiedzieć, czy za dwa, trzy miesiące, jak się spotkamy, będziemy rozmawiały o temacie cudzoziemców, czy ja nie powiem pani, że tysiąckrotnie nam się zwiększyła liczba przy, przyjmowanych wniosków, bo to jest sytuacja na dzisiaj dla nas jeszcze nieznana, natomiast możemy powiedzieć, że trend jest wzrostowy.
Mhm. Pani wojewodo, w najbliższą niedzielę wybory do Parlamentu Europejskiego, a województwo opolskie niestety w każdych wyborach um, osiąga najniższą frekwencję.
To prawda. To prawda, co wybory do Parlamentu Europejskiego mamy frekwencję zatrważającą niską. Jeżeli pięć lat temu w ogóle dla całego kraju frekwencja to było dwadzieścia pięć procent, to u nas było osiemnaście procent. No to w, <laughs> czasami w wyborach do rad dzielnic frekwencja jest wyższa niż w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Ale ponieważ w tym roku kampania, jakby poświęcenie czasu ze wszystkich stron tematowi wyborów do Parlamentu Europejskiego jest inne, zdecydowanie większe, inne konteksty przedstawiamy. Ja myślę, że będzie większa ta frekwencja i mam nadzieję, tutaj już tylko nadzieję mogę mieć, mam nadzieję, że na terenie województwa opolskiego ta frekwencja będzie co najmniej sięgała średniej, średniej krajowej, ponieważ jest to wielkie wydarzenie dla każdego Polaka. Wydarzenie w rozumieniu takim, że musimy zdać sobie sprawę, że te wybory mają niezwykłą wagę. Absolutnie mają niezwykłą wagę, nawet w kontekście tego, co się dzieje w ogóle w Unii Europejskiej, jakie zmiany zachodzą. I jeżeli my wszyscy, jako Polacy, jako głosujący, nie wybierzemy świadomie, nie wybierzemy z takim przemyślunkiem tych osób, które uważamy, że powinny godnie reprezentować Polskę, interesy Polaków przede wszystkim, interesy Polaków, no to nie będziemy mieli słyszalnego głosu w ogóle w Unii Europejskiej. Unia Europejska się zmienia, jak Państwo widzicie. Dochodzą wreszcie do głosu wartości, na których budowa Unii była oparta, czyli wartości chrześcijańskie, wartości obywatelskie, wartości demokratyczne. I dzisiaj nasi reprezentanci, polscy Muszą umieć tych wartości bronić, ale muszą umieć też bronić wartości interesu Polski, interesu Polski. Po raz kolejny chcę powiedzieć, ta dyskusja się odbywa, ale muszę to powiedzieć, że nie możemy dopuścić, by do parlamentu szły osoby, które w ogóle nie myślą o swojej pracy przez pryzmat interesu Polski. Te ostatnie głosowania, które odbywały się w Parlamencie Europejskim, pokazywały, że osoby, które nie rozumieją, że są tam reprezentantem Polski, oczywiście reprezentują interes Unii Europejskiej także, ale przede wszystkim są tam Polakami reprezentującymi polski interes, nie powinny się w ogóle w Unii Europejskiej czy w Parlamencie Europejskim znaleźć.
Gościem dzisiejszej rozmowy w Cztery oczy jest Violetta Porowska, wicewojewoda opolski. Na drugą część rozmowy zapraszam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka radio opole kropka p l. Panie wojewodo, frekwencja w tych wyborach jest niezwykle ważna o tyle, że od frekwencji zależy podział mandatów na dany okręg wyborczy. Czy przy tak niskim zainteresowaniu, jak było w poprzednich latach, mo- możemy liczyć na to, że w tym roku będzie lepiej i więcej mandatów przypadnie na Opolszczyznę?
Na pewno jest tak, że jeżeli im wyższa frekwencja, tym większa pewność, że mandat na Opolszczyźnie się pojawi. No w tej chwili byliśmy, do tej pory byliśmy szczęśliwi w tym kontekście, że no mieliśmy swoich reprezentantów.
Dwóch.
Województwo opolskie miało swoich dwóch reprezentantów, tak?
Hmm.
Natomiast dzisiaj może się okazać, że jeżeli my nie staniemy wszyscy na wysokości zadania, każdy Opolanin i nie pójdzie zagłosować, każdy, który ma prawo wyborcze, nie pójdzie zagłosować, to rzeczywiście ten mandat dla Opolszczyzny może być utracony. Czy to jest ważne, żeby województwo miało swojego reprezentanta? Oczywiście, że tak. Ja podam przykład pana posła, europosła Sławomira Kłosowskiego, który jest tym europosłem, teraz walczy po raz kolejny o mandat. I proszę państwa, to jest człowiek, który funkcjonuje właśnie między innymi w Komisji Rozwoju. To jest nasz reprezentant, który walczy o sprawy Odry. Dobrze wiemy, jak Komisja Rozwoju Regionalnego jest ważna i dobrze wiemy, jak sprawy odrzańskie są dla nas ważne. Więc warto, żebyśmy mieli swojego człowieka właśnie, właśnie w, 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 w Parlamencie Europejskim. I tylko od nas zależy. Jeżeli my pójdziemy, jeżeli się zmobilizujemy i bez względu na to, czy będzie słońce, czy będzie padał deszcz, po prostu uznamy, że naszym obowiązkiem jest w niedzielę być przy urnie, to te szanse na zdobycie mandatu dla województwa opolskiego są no prawie stuprocentowe. Po prostu wszyscy musimy zagłosować. Nie możemy mieć osiemnaście procent frekwencji, jak mieliśmy pięć lat temu. Nawet dwadzieścia nas nie zbawi, nawet trzydzieści nas nie zbawi, ale powyżej trzydziestu już tak. Czyli proszę spojrzeć, jeżeli, no to, to tak naprawdę to jest niewielka liczba, liczba ludzi, no trzydzieści procent z populacji, które mają, które mają prawa wyborcze, to jest naprawdę niedużo.
Prawa wyborcze. Mhm.
Jeżeli my się zmobilizujemy wszyscy A musimy się zmobilizować. To naprawdę są ważne wybory. To są ważne wybory, które będą decydowały o tym, czy będziemy mieć właściwe produkty w, na polskich półkach, nieoszukane, czy nasze firmy transportowe będą mogły normalnie jeździć, funkcjonować po, po europejskich drogach, czy będziemy mieć cenzurę w sieci, czy nie będziemy mieć tej cenzury w sieci. To są naprawdę ważne kwestie. To jest, są kwestie podejmowane w Parlamencie Europejskim dotyczące polityki energetycznej, polityki klimatycznej, polityki podatkowej także. Przecież my to wszystko musimy załatwiać przez naszych reprezentantów. Nie możemy odpuścić tej niedzieli. Wszyscy w niedzielę musimy stanąć w lokalu wyborczym i zagłosować. Z radością będziemy to robili za parę miesięcy, bo będą wybory krajowe do Parlamentu Krajowego. Rób...
One się cieszą zwykle większą popularnością niż te do Parlamentu Europejskiego.
Tak, zdecydowanie. Ale teraz do Parlamentu Europejskiego musimy, po prostu musimy pójść. Ja jestem przekonana, że, że jeżeli Państwo słuchaliście z uwagą, a przecież tych rozmów olbrzymia ilość się odbywała, debat, dyskusji na temat tego, jak powinna wyglądać reprezentacja Polski w Unii Europejskiej, więc wydaje mi się, że każdy z Państwa jakiś ogląd ma. Ja nie chcę mówić, czy na tego głosować, czy na tamtego. Proszę podjąć decyzję we własnym sumieniu, we własnym oglądzie. Natomiast zachęcam, namawiam wręcz, proszę Państwa, wszyscy spotkajmy się, wszyscy spotkajmy się dwudziestego szóstego maja. dwudziestego szóstego maja w Dzień Matki, piękny prezent dla Matki Polski i, i zróbmy to dla siebie, dla Polaków, zróbmy to dla, dla naszego kraju. No oczywiście ja jestem reprezentantką Prawa i Sprawiedliwości, szefową Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie. No i zawsze będę powtarzała, że peace for you, <laughs> e, że Polska sercem Europy, że żeby głosować na reprezentantów Prawa i Sprawiedliwości, e, ponieważ te wartości fundamentalne, unijne wartości, na których oparta jest Unia Europejska, dzisiaj wielu <clears throat> polityków zapomina, polskich, europejskich, zapomina, na jakich wartościach oparta jest Unia, wypacza te wartości, ale my w Prawie i Sprawiedliwości to pamiętamy i o te wartości chcemy, chcemy w Unii Europejskiej walczyć.
Każdy zagłosuje, jak pani powiedziała, według własnego sumienia. Ważne, żeby ten głos oddać, żeby pójść dwudziestego szóstego maja do wyborów. Dziękuję bardzo za wizytę w Radiu Opole. Violetta Porowska, wicewojewoda opolski, była państwa i moim gościem.
Dziękuję pięknie.